Przeciw kąta ostrego leży przy prostokątna długości A, czyli tu wiem, że mam 4. Tu jest alfa, tu jest czwórka.
Ja wiem, że masz 8 i jedną jedynkę.
Jeszcze ktoś mówił o jedynce, nie wiem.
Nie masz jedynek. Gdzie masz jedynki?
Zamknij dupę.
Gdzie masz jedynki? Marta matematyki, gdzie masz jedynki?
Pani to z Pitagorasa trzeba.
Elo, co tu się dzieje?
Szmato.
Która szmata to?
Gdzie masz jedynki, Marta?
No fajnie, ktoś gra jakąś strzelankę, jeszcze się włączył, tak?
Zajebiście.
No
Która
Zamknij mordę.
rewelacja.
Pal gumę, pal gumę.
szmata to
Jebać lisa, skurwysyna. Papież jebał dzieci!
Która szmata to...
Papież jebał dzieci!
Ja bym chciał powiedzieć, że dostaliśmy od Julii zaproszenie na Discorda.
Właśnie.
Bo ja została takie rzeczy nam robią.
Powiedział,
A, jebać.
Demonet.